Siemanko, siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie poradnik rowerowy. Jak wymienić, naprawić dętkę. Ja sobie kupiłem dętkę, tej już nie zamierzam łatać, bo nie ma sensu. Pokażę Wam krok po kroku, jak taką dętkę wymienić, tak aby jej nie podziurawić, nie poprzebijać i aby nasza praca nie poszła na darmo. Co więcej, ktoś by mógł powiedzieć, że to banalny temat, wymienić dętkę, ale uwierzcie mi, jest kilka takich szczegółów, na które trzeba zwrócić uwagę. Postaram się Wam dzisiaj je pokazać w dzisiejszym odcinku. I co więcej, jeśli Wam się podoba film, możecie zostawić łapkę w górę lub w dół.
Komentarz.
Czy Wam się podobają takie poradniki? Jesteście nowi na kanale, możecie strzelić suba z dzwonkiem. Elo, nie przedłużamy, zaczynamy.
Prowadzić operację wymiany dętki, że tak powiem, będzie nam potrzebne. W moim przypadku to będzie klucz nimbusowy, tak by odkręcić ośkę, łyżki do opony, tak by ją ściągnąć i zestaw naprawczy. Ja mam takie cudeńko z Betwina, ono prezentuje.
Tak się
Tutaj mamy w środku jakieś łatki, klej i papier.
i tak to się
Się prezentuje i to będzie wszystko, co nam potrzebne, tak aby naprawić dętkę.
Zanim zdejmę,
Wrzucam sobie na sam dół, na najmniejszą zębatkę na kasecie, tak aby łatwiej mi koło wyszło z ramy.
zdejmujemy ośkę. Ja sobie wziąłem taką gąbeczkę, tak aby podłożyć pod aparat, tak aby aparat nie leżał centralnie na ziemi. I zdejmujemy. Bardzo prosto odciągamy aparacik i koło nam samo wyskakuje. Bierzemy gąbeczkę, wkładamy pod aparacik, delikatnie stawiamy, puszczamy powietrze do naszej opony. Puszczone powietrze, wkładam łyżkę jedną, wkładam łyżkę drugą. Ściągamy, jak widzicie, z jednej strony jest opona rozszczelniona, a z drugiej się trzyma i o to właśnie chodzi, aby dwóch stron nie rozszczelniać. Gdy już to mamy, wyciągamy naszą dętkę.
I kutaśnie, aby tu nic nie porysować.
Ściągamy naszą dętkę. Dobrze. <clears throat> Dobrze, teraz Wam pokażę, jak naprawiać naszą dętkę, jeśli mamy jakąś dziurkę. Bierzemy, napuszczamy do miski wody, pompujemy naszą dętkę, szukamy, mamy tu dziurkę, jeśli już ją znaleźliśmy.
Jeśli dziur.
Ja tutaj się posłużę zestawem bitwinowskim z Decathlonu. Takie jakieś łatki, klej, papier ścierny, wszystko mamy w środku.
W przypadku
Akurat producent zaleca nałożyć klej, gdzie będziemy kleić łatkę. Odczekać od 3 do 5 minut i po 3-5 minutach naklejamy taką łatkę. I jasne? No więc, jeśli mamy dziurkę, bierzemy nasz papier, bierzemy i ponsujemy to miejsce, gdzie będziemy naklejać łatkę.
pyk, pyk.
Bierzemy, ponsujemy, tak aby nasza łatka dobrze się przykleiła. Jeśli, nie daj Boże, dziurkę zrobimy tutaj na tym rancie, takim tutaj widzicie, musimy tak to sponsować, aby to było gładziutkie. Tego rantu nie może tutaj być, zanim nakleimy łatkę, bo jeśli nie sponsujemy tego rantu, nakleimy łatkę, to Wam gwarantuję, że wasza praca pójdzie na darmo do kosza i że powietrze będzie uciekać. Ponsujemy, odtłuszczamy, dajemy klej, bierzemy naszą łatkę, kleimy i to jest cała robota. I na tym kończymy. Kleimy łatkę, czekamy aż to nam podeschnie i zakładamy do naszego bajka. Mam nadzieję, że każdy to zrozumie. Jeśli nie, to pisać komentarze tam na dole.
I wkładam naszą dętkę. Przed nałożeniem dętki
Dobrze jest ją trochę napompować, tak aby takiego flaka nie wkładać, bo łatwo ją wtedy łyżką albo oponą.
przyciąć. Tak więc pompuję ją trochę. Zakładamy naszą dętkę. Pyk, pyk. Gdy już mamy założoną naszą oponę.
Zakładamy naszą oponę.
Tutaj tą dętkę dociągamy. Jak zakładamy oponę, chodzi o to, żeby powietrze było w tej dętce, aby jej nie przyciąć, żeby ona... No wiecie, o co chodzi, żeby po prostu chodzi o to, żeby jej nie przyciąć oponą podczas zakładania i nie zrobić sobie psikusa, nie? Dobrze, zakładamy.
Jak widzicie, trochę ciężko było ją wsadzić, tę oponę na miejsce, ale się udało. Ważne też jest, aby wentyl był prosto, bo jeśli on nie jest prosto, jeśli on jakoś nam na krzywo ucieka, to jest źle. On musi być prosto, tutaj musi on prosto wystawać. Delikatnie, nie ma co jej pompować do samego końca przed założeniem, bo w ten sposób niedopompowany łatwiej nam będzie ją po prostu założyć na rowerze. Mamy już montowane koło. Teraz założymy je na nasz bike. Elegancko. Bajka naszego kochaniutkiego. Bierzemy łańcuch, zakładamy. Pyk, pyk. I odciągamy aparacik. Odciągamy, odciągamy. Odciągamy. Pyk, pyk. Jak widzicie, to nam samo wskakuje. Mamy koło założone, naszą ośkę lub szybko zamykasz. Ja mam akurat w swoim wypadku, w swoim bajku ośkę sztywną. Bierzemy, zakładamy ją. Zanim zaczniemy jeździć, proponuję Wam umyć tarczę hamulcową, bo podczas wymiany dętki zdejmowaliśmy koło, mogliśmy zawsze naszymi wszystkimi rączkami ją dotknąć i szkoda by było później wymieniać klocki hamulcowe. Tak więc myjemy tarczę, wskakujemy na naszego bajka i lecimy w świat. To było na tyle w dzisiejszym poradniku. Jeśli Wam się podobało, możecie zostawić łapkę, suba, komentarz, tak jak wcześniej wspominałem. Na tyle, czekajcie na nowe materiały. Elo!